Diana and Roma Family.
Dzień dobry, dzieci. Mamy dziś nową uczennicę.
Cześć, mam na imię Sofia. <laughs> A? Hmm? O! <laughs>
Sofia, proszę, zajmij swoje miejsce.
Okej. Cześć. Patrz na moje zeszyty. Fajne! Wow, są takie ładne. O, tak! Wow! <laughs> Twoje szkolne rzeczy są takie ładne i błyszczące. Wiem. <laughs> Nauka.
Uczniowie, zaprezentujcie swoje projekty naukowe. Wow, co to jest?
Dzisiaj przedstawię wam części ludzkiego ciała.
No dalej.
To jest żołądek, to jest wątroba, to jest serce, a to są płuca.
Ahmed, niezła próba, ale całkowicie się mylisz. Proszę usiądź.
Uh-oh.
Helen, a ty? Uff.
Pokażę wam erupcję wulkanu. Wow!
Nie mogę się doczekać, żeby to zobaczyć. Proszę, pokaż.
<laughs>
No dalej, dalej. Blablabla. Może następnym razem trochę mniej lawy? Usiądź, proszę.
Dobrze.
Uff. Sofia, twoja kolej.
Wow! To jest model układu trawiennego.
Czy możesz mi pokazać, jak to działa?
Okej. Wow!
Doskonale, Sofia. Dostajesz piątkę.
Jej! Wow!
Uczniowie, to wszystko na dziś. Do zobaczenia jutro.
Hej, chcecie się ze mną spotkać po lekcjach? Jestem naprawdę zajęta, ale może chcesz wpaść do mnie do domu? Jasne, chodźmy. Pa, pa! Tato, tato!
Cześć, kochanie.
Tato, czy możesz mi kupić ładny zeszyt albo miękki ołówek, taki jak mają inni?
Przykro mi, ale nie mamy na to wystarczająco dużo pieniędzy. Muszę pracować.
<sighs> Okej. Angielski. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry.
Patrz, mam nowy złoty zegarek i nową złotą bransoletkę. Wow, ale super. Tak, a moi rodzice kupili mi pierścionki, bransoletki i zegarki. Fajnie! Wow, mogę je przymierzyć? Oczywiście, że nie.
Zaczynamy lekcję ortografii. Ahmed, zapraszam do tablicy. Proszę, przeliteruj słowo szkoła.
Niestety popełniłeś błąd. Proszę, usiądź.
O nie.
Helen, teraz ty.
Ha? Dobrze. La la la, la la la.
Twoje słowo to ołówek.
Nie ma problemu. O-oh.
Mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej.
A?
Usiądź proszę.
Nie rozumiem.
Sofia, zapraszam.
Dobrze.
Czy potrafisz przeliterować słowo edukacja?
Tak. Edukacja.
Dobra robota, Sofia.
Ha? Jej!
Koniec lekcji. Do zobaczenia jutro.
Tato, tato!
A? Cześć, kochanie.
Tato, dostałam dziś takie dobre oceny w szkole.
Jestem z ciebie taki dumny.
Dziewczyna w szkole miała taką fajną bransoletkę. Czy ja też taką mogę?
Nie mam na to pieniędzy. Przepraszam.
Okej, w porządku.
O, muszę pracować.
Wychowanie fizyczne. Jej!
Gramy!
Jej! No dalej! Ha?
Halo?
Ha? Ha?
Gadżety nie są dozwolone. Muszę porozmawiać z waszymi rodzicami.
O! O-o. No dalej, dalej. Chciałaś nas widzieć? Tak. Właśnie rozmawiałam z nauczycielem i powiedział mi o waszym złym zachowaniu, złych ocenach, więc zostaniecie ukarani. Oddajcie mi wszystkie gadżety i wszystkie swoje rzeczy. Natychmiast.
A?
Tato, tato, zobacz, jakie oceny dostałam dzisiaj w szkole.
Wow!
Wow!
Ciężko pracowałem i kupiłem dla ciebie prezent.
Wow! Dziękuję, tato. <laughs>
Pa, pa!
Dzień testu. Cześć! <gasps> Wow! Wow! Podoba ci się? Tak! Mogę ci pożyczyć. Naprawdę? Dziękuję. Nie ma za co. <laughs> Fajnie! Możesz mi dać ten ołówek? Tak, jasne. Dziękuję. Jej!
Dzień dobry, klaso. Mam dla was niespodziankę. Mamy test.
Okej!
Drodzy uczniowie, czas się skończył. Wow! Wszyscy dostaliście piątki. Jak to zrobiliście?
Te wszystkie bariery powstrzymywały nas od nauki. Teraz poświęcimy całą naszą uwagę szkole. Pa, pa! La, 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 la. Dzień dobry, pani. Cześć, silny chłopcze. Fajnie. O! <laughs> O! Tak. Postaw mnie. Postaw mnie. Dobrze.
Tak, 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 tak. Wow! Cześć, kochani! Wróciłam do szkoły. Chodźmy razem. Tak. Dzień dobry. Wow! Przywitajcie się z panią nauczycielką. Cześć! Mam nową torbę Gucci. Jest super! O mój Boże. No. Dzień dobry. O, przepraszam. O! Ble. Auć! O? O! Przepraszam. Twoje miejsce jest tam. Ha? Tak.
Yeah. Yeah.
To nie jest siłownia. Przestań. Okej. O! Sala lekcyjna jest do nauki. Okej. Mam pomysł. Tu. Zróbmy sztangę. Jej! Ha! Ha! Ha!
O!
Wow! Znowu? Pa, pa! O! Jestem tutaj. No. Światło tutaj jest takie słabe. Na szczęście mam lampę pierścieniową. Wow! O! <laughs> Nie możesz tego robić podczas lekcji. Ha. Mam plan. Yeah! Wow! <laughs> Fajnie! Ciii. La, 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 la. Cześć, kochani. Zmywam się. Chodźmy. O, nie! Witam wszystkich. O. <laughs> O? O. O! O! Kto to zrobił? To nie ja. Nie, nie, nie. Uh-oh. O! Ha, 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 ha. W końcu mogę się stąd wymknąć. Fajnie! Wow! La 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 la. A? O nie! A? Nie śpij podczas lekcji. A, okej, okej. Wow! O! Obudź się. Ha? Nie spałam. <laughs> O, nie zauważyła. Wow! Dokładnie to, czego potrzebuję. Jej! Cii. Klaso, 4 plus 3 równa się... Co? O! O! U. O! Co to jest? U. A? Uh-oh. Usiądź i ucz się, proszę. Dobrze. O nie! A! Ha? Przepraszam? O! Uh-oh. Wróć do klasy, proszę. Siadaj. Okej. Daj mi swój telefon, proszę. Jeszcze jeden, proszę. I jeszcze jeden, proszę. Masz mnie. Okej. <laughs> La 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 la. Cii. A? O! Siadaj. Op. O. Gdzie jest ostatnia uczennica? O! Czy to trzęsienie ziemi? O! O!
O, dzień dobry. Wróć na swoje miejsce, proszę. Klaso, co to za litera? O. Powodzenia. Okej. Pa, pa. Ha?